No, Wirek, targ. Dziś mamy pierwszy dzień czerwca 2023. Witamy serdecznie wszystkich wybranych, którzy chcą poznawać Boga prawdziwego, którym jest Chrystus Król, Immanuel, Bóg z nami.
My klucze do królestwa mamy. I to jest antidotum na wszystkie strażnice, miliardy, które by produkowali, by cieli lasy, bo strażnica 84 miliony nakład, coś na pewno tak mi się kojarzy ostatnio.
No, pomagamy świadkom Jehowy. Chcemy pomóc, ale one nie chcą sobie dać pomóc. Dzień dobry! Głosimy Chrystusa na cały świat, że jest Królem, Bogiem, Ojcem. Wszystkim jest dla nas Jezus Chrystus. On cierpiał też za was.
No, Chrystus jest najlepszy. Krwią zapłacił za każdego i Łotr uwierzył, i apostoł Paweł, Szaweł się nawrócił. Wy też możecie. Nie lękajcie się, bo my tylko mamy wam ostrzegać, mówimy prawdę, która pójdzie na jaw, będzie raj na ziemi. Ale Żydzi też nie wierzyli w Chrystusa Króla, dlatego wyginęli. A my nie chcemy waszej śmierci, my chcemy, żebyście żyli w raju. Ale wiara jest ze słuchania, Rzymian 10:17. Słowo Chrystusowego. No jak na obrazku, nie?
No, właśnie tak fajnie widać, jak oni ciągną te stojaki.
Jak na obrazku. Kurs biblijny ucieka i zdrowie psychiczne. Zamiast nas poedukować, zamkną nam usta by nam zamknęli, ale nie chcą. Słabo ta szkoła Gilad, słabo. Chrystus zamyka usta wszystkim. Łukasza 21, 15 do 28, dla tych, którzy chcieliby mieć mądrość Chrystusa jak apostołowie. To polecamy w Słowie Bożym. Jest Duch Prawdy, Jana 14, 17 i ten Duch Prawdy wam wszystko objawi. Jana 16, 13, on wam wszystko powie. Jak było na początku, a teraz kim są świadkowie Jehowy, adwentyści, baptyści. Wszystko wam pokażę. Mateusz 24 rozdział. Oni spełniają literę prawa, jak faraon, jako złe naczynia, niezaszczytne. I Rzymian 9:17. I dlatego oni są po to, żeby ci normalni mogli być normalni i się wyszlifować na świadkach Jehowy. I właśnie ta pszenica, żeby dojrzała, Izajasza 66:8, w ciągu jednego dnia narodzi się na Syjonie naród. Czy Chrystus przyszedł, czasy, pory, wiemy, że jest wiosna, słońce świeci, trawa rośnie, zima się skończyła.
Chrystus przychodzi, czasy wyliczenia są, nie jesteśmy synami ciemności, czyli kłamstwa, jesteśmy synami światłości. I dzień jest dzień sądu dla tych, którzy przyjmą prawdę, to się nie lękają. Jana 3, 18 do 20, Jana 3 rozdział od 18 do 20. Także Chrystus Król przychodzi przez swoich uczniów i oni siedzą w świątyni Boga, w sali Królestwa, właśnie podają się za bogów. Czwarty wersecik, tak, Boga, bo zrobili sobie swoje świątynie, jak Kościół katolicki, czy jakieś tam domy modlitwy, bo Chrystus mówi, że my jesteśmy świątynią i nasze serce Go interesuje. Żeby było takie serce, Hebrajczyków 8, 8 rozdział od 8 do 12, żeby było te prawo wypisane jednego żywego Boga, który jest ogniem trawiącym, że wypala w nas ten nienawiść, złość, chciwość, rywalizacja. To, co w sercu, to na języku. A oni mają owoce ducha, ale nie chcą prawdy właśnie, bo ta prawda by im wypaliła te kłamstwo, które wierzą ze stołu Jehowy. Dlatego uciekają, bo jest żniwo, jest teraz te żniwo dojrzało, tak, bo miał rosnąć. I teraz anioły, czyli każdy może być nie pionierem, tylko aniołem. Jak idzie za Chrystusem, za barankiem, objawienie 14 rozdział od 1 do 5, objawienie 7 rozdział od 1 do 4 jest kompletowane z pogan, Rzymian 11, 25, 26 i poganie teraz w pełni wejdą. I jak będzie już zapieczętowanie, Efezjan 4 rozdział 4, 30, nie mamy zasmucać ducha prawdy, którego Chrystus nam daje, w Jego duchu prawdy przemawiamy do was. I Rzymian 8, 9, że kto nie ma ducha Chrystusowego, nie jest Jego. Dlatego siódmy anioł pieśń Syjonu napisał dla baranka, który zwyciężył. Objawienie 17, 14, baranek, czyli król nad królami. No i głosimy pierwsze zmartwychwstanie dla wybranych, bo Chrystus wybiera pszenicę. Mateusz 3, 12, Mateusz 3, 13, 11, wam dane poznać tajemnicę Królestwa. Mateusz 3, 13, 30, 38 do 50 właśnie. Tam pokazaliśmy przed chwilą. No i Chrystus, który przychodzi, Ameryka i te całe rzymskie mocarstwo, co tu rządzi jako Watykan i Ameryka jako Cezar od podatków, wiadomo, chodzi o kasę. No to nie mamy króla, tylko Cezara czy Ameryka. To była amerykańska firma, korporacja komiksów, strażnicy, przebudźcie się. Tak jest zapisana, zarejestrowana w świecie diabła Łukasza 4,6, bo diabeł chciał Chrystusa nakłonić, żeby te królestwa mu tu dać, ale Chrystus mówi: idź precz szatanie, moje królestwo nie jest z tego świata. I Chrystus tworzy królestwo sprawiedliwości, prawdy, miłości, iskra prawdy z Chrystusa, z Polska Nowy Bytom. Oczywiście ksiądz, jak faryzeusz w sukience, no nie chce przyjąć prawdy, tak samo jak świadkowie Jehowy. Bo ksiądz ma jurysdykcję Watykanu, a świadkowie, co teraz uciekli, Ameryka, Warwick, Brooklyn wcześniej. Tam mają tych niewolników, co ich zniewolili, żeby te stojaczki ciągnąć. Także są na pustyni, wyszli z objawienia 18:4 z katolicyzmu, ale jak faryzeusze chodzą po pustyni duchowej i są człowiekiem bezprawia policjanci, a świadkowie są fałszywym prorokiem. Objawienie 19:20, będą wrzuceni żywcem do jeziora ognia. Teraz właśnie duch mi to też tak pokazuje wyraziście, że Mateusz 5:22, że oni zrozumieją jak Judasz te piekło sumienia i będą chcieli umrzeć. Objawienie 9 rozdział od 6, będą prosić o śmierć do 21 i do tego to zmierza, bo teraz jest czas łaski, nie wiedzy, żeby tą wiedzę przyjąć, a jak ktoś nie przyjmie wiedzy, poznania prawdy Chrystusa, On jest tym jednym Bogiem, Ojcem, Królem, Nauczycielem, Zbawicielem dla rodzaju ludzkiego, za Adama, bo Ojciec Chrystusa, Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego, przekazał to wszystko Synowi. I Syn wszystko wziął i dostał wszystkie tytuły. Jest Bogiem Wszechmogącym, jest Ojcem, Królem, Nauczycielem, Zbawicielem, jest drogą, wąską drogą do życia, Jana 14:6. Zmartwychwstaniem, życiem, jest krzewem winnym, jest skałą, jest 1 Koryntian 10:4, a kamykiem to jest Piotrek i apostoł Paweł, a my jesteśmy już aniołami, bo czasy Sodomy i Gomory. Także obrazki <clears throat> dla tych, co piją mleczko. Hebrajczyków 5 rozdział od 12 do 14, bo my już stały pokarm. Anioł Bogdan do was przemawia. Moja żona Perła Małgorzata, Urszulka też jest perłą od Sławka Olszewskiego. I Sławek też, Urszulka jako nierządnica Rahab uratowała całą rodzinę w Jerychu. Przyjęła 12 zwiadowców i Urszulka teraz widziała tych 12 aniołów, tych aniołów, tak? I siódmy anioł nam przekazał błogosławieństwo. I każdy, kto pójdzie za prawdą Chrystusową, będzie wybrany przez swoją wiarę w prawdę dla Chrystusa przed zarzeniem świata, czyli ten świat przemija, a kto spełnia wolę Chrystusa, Efezjan, Jana 4:34, bo moim pokarmem jest spełniać wolę, a wolą Chrystusa jest, żeby wszyscy ludzie poznali prawdę Jego i żyli w Jego miłości. Także te religie tutaj jako prostytutki pijane, zakłamane, piją ten kielich i dwójnasób dostaną. I te władza, czyli polityka państwa, tak, to oni się rozbiją. Nie wiem, jak to się stanie, ale to się stanie, tak, bo czas się wypełni i Chrystus czeka na żonę. Także żona Chrystusa, gdzie jesteś, zgłoś się, bo Chrystus czeka, bo ja też czekam na żonę, 20 lat minęło, bo Chrystus będzie tworzył doskonałe rodziny połączone w Jego prawdzie, w Jego miłości. Objawienie 5, 10, 11, Objawienie 20 rozdział, 6 werset i Mateusz 10, 8, spieszamy właśnie. To są aniołki do 20 lat, oni są właśnie, że już przyjmą tę nowe naukę, jak apostoł Paweł głosił, Dzieje Apostolskie 17 rozdział, od 11 do 34.
Także zbawienie jest tylko w imię Jezus, czyli Emanuel, Bóg z nami. Z nami Boga. 2 Tesaloniczan 1:8. Jest dzień sądu, jeszcze raz pokazujemy, wersety dopisane są. I piekło sumienia, bo po śmierci nie ma piekła myśli, działania, poznania. Dlatego Judasz odebrał życie. Aniołki przed chwilą widzieliście, to są aniołki, którzy są w takim czasie się urodzili, że za młodzi, żeby umrzeć. Ale jak będą słuchać prawdy, to służenie Chrystusowi w Jego miłości nie jest uciążliwe. Wystarczy mieć czyste serce, mówić prawdę jeden drugiemu. Nie kombinować. I budzimy świadków Jehowy właśnie, bo oni zasnęli o północy, czyli północ było wtedy, 1000 lat Chrystus zaczął swoje i zaczął wybierać aniołów, tak jak kiedyś apostołów zbierał. Pierwszym apostołem był Andrzej, Piotr i tak dalej. I Jezus 11 prawdziwych Izraelitów miał. Ewangelia Jana, pierwszy rozdział, 47 do 49. Król Izraela w duchu prawdy, Jana 4 rozdział, 14 do 24. Błogosławimy.
Błogosławimy.